Cześć, witam Was serdecznie. Jak wiecie, zima za oknem pełną gębą, rzeki skute lodem, jeziora skute lodem. Co tu robić, jak ktoś nie lubi wędkarstwa podlodowego? Szukając w internecie znalazłem ciekawą grę na platformie Steam, Fishing Planet się nazywa. Jest to gra wędkarska, w której możemy spinningować, łowić na spinning, na żywca, na spławik, na robaka, na wszystko. Bardzo ciekawa gra. Jest to typowy MMORPG. Mamy swoją postać, łowimy ryby, zdobywamy przez to pieniądze, doświadczenie na wyższy poziom, dzięki temu możemy kupić lepsze sprzęty. Z tym wyjątkiem, że praktycznie w każdym MMORPG zabijamy potwory, żeby ekspić postać, a tutaj łowimy ryby. Jak chcecie, popatrzcie sobie chwilę. Pozadawajcie pytania, chętnie Wam odpowiem. Gatunków ryb mamy ogromną ilość. Karpie, szczupaki, pstrągi, sumy, wzdręgi, płocie, leszcze, basy. Sprzętów też mamy pełen sklep. Kołowrotków, multiplikatorów, wętek, wętek castingowych, gum, blach, woblerów, przynęt przeróżnych, mnóstwo. No jak na razie łapiemy bardzo małe sztuki. Jeśli spodoba Wam się ten cykl filmów, na pewno będę nagrywał ich więcej.
A więc zapraszam do komentowania, oglądania. Każdy komentarz, każdy like na pewno działa na plus, aby kontynuować tą serię. Pozdrawiam.